Ta moc ducha, moc sumień i serc, moc laski i charakteru jest nieodzowna, szczególnie w tym waszym pokoleniu. Jest ona potrzebna, aby nie ulec pokusie rezygnacji, obojętności, zwątpienia czy wewnętrznej, jak to się mówi, emigracji, pokusie wielorakiej ucieczki od świata, od społeczeństwa, od życia, także ucieczki w znaczeniu dosłownym, opuszczania ojczyzny, pokusie beznadziejności, która prowadzi do samozniszczenia osobowości własnej, własnego człowieczeństwa, poprzez alkoholizm, narkomanię, nadużycia seksualne, szukanie doznań, wyżywanie się w sektach czy innych związkach, które są obce kulturze, tradycji i duchowi naszego narodu. Ta moc jest potrzebna, ażeby samemu umieć docierać do źródeł poznania prawdziwej nauki Chrystusa i Kościoła. Zwłaszcza wtedy, gdy na różne sposoby usiłuje się was przekonać, że to, co naukowe, co postępowe, zaprzecza Ewangelii. Gdy ofiarowuje się wam wyzwolenie i zbawienie bez Boga, czy nawet wbrew Bogu. Ta moc jest potrzebna, by żyć we wspólnocie Kościoła, współtworzyć środowiska oparte na akceptacji Chrystusa, prawdy, by dzielić się ze wspólnotą swoim bogactwem, a także swoimi poszukiwaniami. Tyle jest serc, tyle jest serc, które czekają na Ewangelię. Ta moc jest potrzebna, by żyć na co dzień odważnie, także w sytuacji obiektywnie trudnej, aby dochować wierności sumieniu, w studiach, pracy, by nie ulec modnemu dziś konformizmowi, by nie milczeć, gdy drugiemu dzieje się krzywda, ale mieć odwagę wyrażenia sprzeciwu słusznego, podjęcia obrony.
Więcej być. Dzisiejsze więcej być młodego człowieka. To odwaga trwania, pełnego inicjatywy. Nie możecie z tego zrezygnować. Od tego zależy przyszłość każdego i wszystkich. Trwania pulsującego świadectwem wiary i nadziei. Więcej być to na pewno nie ucieczka od trudnych sytuacji. Ta moc napełni twoje serce tym życiodajnym napojem. Ta moc jest potrzebna, by żyć autentycznym życiem wiary, życiem sakramentalnym, które odnawia się zwłaszcza w sakramencie pokuty i wyraża się najpełniej przez Eucharystię. Ta moc jest potrzebna, by apostolować w swoim otoczeniu radością i nadzieją mimo wszystko. Jest potrzebna, by dawać siebie innym, w rodzinie, w szkole, na uczelni, we wspólnocie parafialnej, w środowisku, wszędzie, na miarę swoich możliwości. Ta moc, która płynie z Chrystusa, która zawiera się w Ewangelii, jest potrzebna, aby od siebie wymagać, by waszym postępowaniem nie kierowała chęć zaspokojenia własnych pragnień za wszelką cenę, ale poczucie powinności. Spełniam to, co jest słuszne, to, co jest moim powołaniem, to, co jest moim zadaniem. Powiedziałem przed czterema laty na Jasnej Górze, musicie od siebie wymagać, nawet gdyby inni od was nie wymagali. Wbrew wszystkim mirażom ułatwionego życia musicie od siebie wymagać. To znaczy właśnie więcej być. Przyszłość Polski zależy od was. I musi od was zależeć. To jest nasza ojczyzna. To jest nasze być i nasze mieć. I nikt nie może pozbawić nas prawa, ażeby przyszłość tego naszego być i mieć nie zależała od nas.
Każde pokolenie Polaków, każde pokolenie, zwłaszcza na przestrzeni ostatnich dwustu lat, ale i wcześniej, przez całe tysiąclecie, stawało przed tym samym problemem. Można go nazwać problemem pracy nad sobą. I trzeba powiedzieć, jeżeli nie wszyscy, to w każdym razie bardzo wielu nie uciekało od odpowiedzi na wyzwanie swoich czasów. Dla chrześcijanina nigdy sytuacja nie jest beznadziejna. Chrześcijanin jest człowiekiem nadziei. To nas wyróżnia. Począwszy od tego patriarchy, którego nazywa święty Paweł ojcem naszej wiary. Uwierzył wbrew nadziei. To nas wyróżnia. Poprzez Boga Rodzica, o której Elżbieta przy nawiedzeniu powiedziała: błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła po ludzku wbrew nadziei. Uwierzyła, że się stanie, bo w dziejach człowieka działa Bóg. Działa Bóg, powiedział Chrystus. Ojciec mój dotąd działa i ja działam. I to miejsce jest także świadkiem wielkiego działania Boga przez ludzi. Wiemy, że tu, na tym miejscu, na Westerplatte, we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku grupa młodych Polaków, żołnierzy pod dowództwem majora Henryka Sucharskiego trwała ze szlachetnym uporem, podejmując nierówną walkę z najeźdźcą, walkę bohaterską. Pozostali w pamięci narodu jako wymowny symbol. Trzeba, ażeby ten symbol wciąż przemawiał, ażeby stanowił wyzwanie dla coraz nowych ludzi, coraz nowych pokoleń Polaków. Każdy z was, młodzi przyjaciele, znajduje też w życiu jakieś swoje Westerplatte, jakiś wymiar zadań, który trzeba podjąć i wypełnić, jakąś słuszną sprawę, o którą nie można nie walczyć, jakiś obowiązek, powinność, od której nie można się uchylić, nie można zdezerterować.
Wreszcie jakiś porządek prawd i wartości, które trzeba utrzymać i obronić. Tak jak to Westerplatte. Utrzymać i obronić w sobie i wokół siebie, obronić dla siebie i dla innych. Otóż właśnie, drodzy przyjaciele, w takim momencie, nazwijmy go momencie Westerplatte, momentów podobnych jest wiele, nie stanowią one tylko jakiegoś historycznego wyjątku. Powtarzają się w życiu społeczeństwa, w życiu każdego człowieka. W takim momencie pamiętajcie, oto przechodzi w twoim życiu Chrystus i mówi: pójdź za mną, nie opuszczaj Go, nie odchodź, przyjmij Jego wezwanie. W przeciwnym razie może zachowasz wiele majętności, tak jak ten młodzieniec w Ewangelii, ale odejdziesz smutny, pozostaniesz ze smutkiem sumienia. Drodzy przyjaciele, pragnę powiedzieć waszym rówieśnicom i rówieśnikom na różnych miejscach ziemi, spotykając się z nimi, na różnych kontynentach i w różnych krajach, spotykając się z nimi podobnie jak dzisiaj z wami, że są w Polsce młodzi ludzie, którzy pragną świata lepszego, bardziej ludzkiego, świata prawdy, wolności, sprawiedliwości i miłości. Pragnę powiedzieć tym waszym rówieśnicom i rówieśnikom na całym świecie, że są w Polsce ludzie, którzy to podstawowe pragnienie, mimo wszystkich trudności, starają się wprowadzać w czyn i uczynić rzeczywistością swoich środowisk, swego narodu i społeczeństwa.
Pragnę im powiedzieć, że ludzie ci, ich rówieśnicy i rówieśnicy w Polsce, trwają na rozmowie z Chrystusem, słyszą Jego wezwanie: pójdź za mną. I wezwanie to starają się stosować do różnych powołań, darów, jakie są udziałem każdego w Kościele i w społeczeństwie, że nie chcą rozstawać się z naszym Mistrzem i Odkupicielem wśród smutku sumienia, ale szukają u Niego wytrwale mocy i radości, takiej mocy i takiej radości, jakiej świat dać nie może, jaką daje tylko On, Chrystus, Jego Eucharystia. Oto przechodzi w twoim życiu Chrystus i mówi: pójdź za mną.